Dzisiejsze spotkanie, można powiedzieć, w stu procentach jest zorganizowane przez jedną osobę, absolwenta tej szkoły. Osobę, która chodziła do tej szkoły, dała się poznać jako wspaniały człowiek. Razem spędziliśmy wspaniałe, wspaniałe, piękne młode lata w tej szkole, bo tak samo jestem ja absolwentem. Chciałbym przedstawić Państwu, młodzieży, naszego absolwenta, doktora prawa Ireneusza Lubaczewskiego. Panie Irku, proszę się pokazać. I jeszcze już na, już na zakończenie króciutka historia. Do szkoły średniej przyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jego wielkim marzeniem były Stany Zjednoczone, Ameryka. Już w czasie nauki kilkakrotnie wyjeżdżał do Stanów Zjednoczonych. Tutaj wracał, aby zdać egzamin maturalny. W Stanach ukończył studia prawnicze, uzyskał tytuł doktora prawa. Jest prezesem finansowym pierwszego Wydziału Kongresu Stanów Zjednoczonych w stanie Pensylwania, dyrektorem wykonawczym i przewodniczącym Rady Doradców Polsko-Amerykańskiej Izby Handlowej w Waszyngtonie. Panie Irku, bardzo serdecznie witam Pana. I teraz parę słów do młodzieży. Praca, nauka, postawienie sobie celu w życiu. Pan Irek Lubaczewski jest tego przykładem. Dziękuję bardzo, Panie Irku, zapraszam.
Słuchajcie, to zaczniemy może najpierw a, taką oficjalną część, żebyśmy mieli to z głowy, a później a, coś na wesoło. Także e, przywieźliśmy z Kongresu Stanów Zjednoczonych flagę e, z certyfikatem e, i pieczęcią Kongresu Stanów Zjednoczonych, która kilka dni temu powiewała nad Kongresem Stanów Zjednoczonych. Jest to flaga zaprezentowana dla Zbigniewa Trębacza, dyrektora Liceum w Leżajsku, e, i za, za jego e, dobrą współpracę w stosunkach polsko-amerykańskich.
Chciałem powiedzieć, że pierwszy raz chyba w życiu przemawiam w języku polskim przed, przed takim gronem. I zacznę od tego, że chciałem podziękować wszystkim, przede wszystkim Zbyszkowi, który um, rozmawialiśmy wiele razy przez telefon, spotykaliśmy się i zawsze chciał, żebyśmy coś fajnego zrobili tutaj w tej szkole. Ja mu to obiecałem i dzisiaj mamy tego efekty. Dziękuję, Zbyszek. Krzysztof Sobejko. Um, mam zaszczyt spotykać się, rozmawiać, poznawać wielu ludzi, którzy pracują w samorządach, w polskim Sejmie, Senacie, w amerykańskim Kongresie, ale nigdy nie spotkałem takiego samorządowca jak Krzysztof Sobejko. Dziękuję za wszystko i dziękuję za nasze przyjęcie. Mamy dwie panie, pani Ania, dwie Anie, przepraszam, Ania Mielniczek i Ania Dobrowolska, które zorganizowały to wszystko, rozmawiały ze mną także, ustaliliśmy pewne szczegóły i wydaje mi się, że to będzie chyba najlepszy dzień naszej wi- tygodniowej wizyty w Polsce. Dziękuję. A mówiliśmy tutaj o przedstawicielach kancelarii pana premiera, którzy przyjadą tutaj, którzy naprawdę zrobili bardzo dużo, żeby to miasto położyć na mapie naszej wizyty obok Krakowa i Warszawy. Wszyscy się pytali, jak to się dzieje, że jedziemy do Leżajska. Ja się musiałem dużo tłumaczyć, ale tutaj także mój serdeczny przyjaciel, pan Adam Bielan, także nam pomógł troszkę i, i jesteśmy. Witamy szczególnie naszych gości honorowych. Pani Sarah Chamberlain jest najbardziej wpływową kobietą w Kongresie Stanów Zjednoczonych w tym momencie. W jej stajni jest największa grupa kongresmenów i senatorów amerykańskich i według gazet jest jedną z dziesięciu, jest jedną z dziesięciu najbardziej wpływowych kobiet, ale ja uważam, że rządzi amerykańską polityką i to jest bardzo ważne dla nas, dla naszego kraju, żeby zbudować ten most. Także kilka dni temu w Warszawie została otwarta Polsko-Amerykańska Izba Handlowa, której mam zaszczyt być jednym z dyrektorów wykonawczych i myślę, że te stosunki gospodarcze prze, przeleją się na takie przyjazne, dobre stosunki między tymi dwoma krajami. Wiem, że kilku z moich znajomych, którzy ze mną chodzili, uczą w tej szkole. Jedna osoba, którą pamiętam najbardziej, nie wiem, czy jest na sali, ale to jest pani Lucyna, pani Lucyna Słoniec. Chciałem jeszcze powiedzieć, że wielu z was mieszka w małym mieście i wielu z was na pewno myśli o tym, jak to jest, żeby wyjść z tej szkoły, zrobić dobre studia, Coś, coś, coś fajnego w życiu osiągnąć. Powiem wam, że <clears throat> mamy dziesięcioosobową delegację ze Stanów dzisiaj, a ludzie wielkiego sukcesu, wielu moich przyjaciół, kolegów, którzy są tutaj, prezesi dużych organizacji, dużych firm i nie znam nikogo, kto przyjechał z nami, kto siedzi na tej sali, kto wyszedł z, z poziomu e, sukcesu dużych pieniędzy. Każdy z, z tych ludzi pochodzi z jakiejś małej miejscowości, pochodzi skądś, gdzie a, musiał do wszystkiego dochodzić powoli, e, małymi kroczkami i dzisiaj e, rozmawiamy o tym i uważamy, że warto, warto mieć cierpliwość, warto wracać do swoich e, stron, a przede wszystkim do wartości moralnych. Ja wiem, że dzisiaj um, ta moralność jest inna. Chciałbym na koniec jeszcze raz wszystkim serdecznie podziękować. Jest to dla mnie ogromny honor, że większy honor niż przemawiać przed marszałkiem Stanów Zjednoczonych, a robiłem to kilka razy. Większy honor jest być tutaj i mówić przed ludźmi i przy, w miejscu, przed moimi profesorami, którzy mnie tutaj wykształcili, dla których mam absolutny szacunek.
Dziękuję. Thank you. So thank you. I'm absolutely honored to be here today. Um, this trip started in discussion about nine months ago at Eric's home in Pennsylvania, and he invited a group of us to come. It's my first time here, and obviously I have not learned any Polish yet, but I will by my next time. But we were thrilled, and then we had the opportunity to meet Adam, and Adam extended the invitation to a group of us that are here today. So we're really honored to be here. Um, Poland is an amazing country. Um, first of all, for all the women in the audience, I am the only woman in the country that runs a Republican organization of this size. We are over eighty members in the House and the Senate, which are two governing bodies in Washington. And, um, we consist of the group that really wants to get things done. And our hope is to really work, as Adam talked about, with the Chamber of Commerce, tie the Polish government a little bit closer to the American government. government. So that is our hope here, and that is the hope with the Chamber that I know Adam uh, described. The other thing, on just a personal note um, that kind of ties into all of you, I also run the, the uh, Boys and Girls Club of America.
And we take our, our low-income um, children and try to get them through the system, try to make sure that they get an education. We all, we give them a lot of college scholarships to make sure that they can uh, go on and, and achieve in life. So that's kind of one of my biggest issues on, on a personal note, because I have been very blessed. I am from a very small town, um, even smaller than this. When we pulled in, I said to Eric, I'm like, this is not a small town. I am from a town of only three thousand people, and I have been very blessed to be given the opportunity uh, for the past twenty years to be the C E O of Main Street. So I understand what it's like to be from a smaller town, and we encourage you to study, do great, 'cause the world is really open to you. As I stand here today is a perfect example of that. Um, I'd like to thank the principals today for hosting us. Um, I know it's a big deal to, uh, have us all come in and organize all of this, so a really very special thank you to all of you for doing that. So I have my first question. Go ahead.
Um, could you tell us what it is like to be such a powerful woman in Washington?
Oh, okay. I don't feel like a powerful woman in Washington. Um, I go in, I do my job, um, I work with them, and as I said, I have a little girl that keeps me very grounded. Oh my God. Um, so we really, in, in Washington, you know, I go in, I do the work, I do a lot of media, I travel the country, but I go home and I'm in the ponytail, no makeup mom, um, which is the proudest thing I do is, is get to be a mom. So the key in Washington is never take yourself too seriously, uh, because once you start to do that, you are gone because you become a little too arrogant. And in D C, arrogance d-, does not go over well, even though you think it would. It, it really doesn't, especially for a woman. Any other questions?
What do you like the most about your visit in our country?
So the food has been the best, um, but actually also the culture and just getting to know the people of Poland. Um, I will honestly tell you, back in Washington, we have a little bit of a misconception. Um, so I'm looking forward to bringing delegations of members of Congress here so they can have the same experience that, uh, that I've had. Um, but again, I'm very honored to be here. And on behalf of all of the members of the Republican Main Street Partnership, they send you their very best, and they look forward to, uh, maybe being here someday with you as well. So thank you.